To już weź se te za papierosy czy zapałki i nie płacz. Musiała cię ta któraś z tych twoich zdzir rzucić. Wielkie mi urzędniczki. Jakby nie widziały, na co mają. A na to samo mają, co wszystkie. I tak robaki kiedyś zjedzą. A nie mydło, żeby się nie wymydliło. I czegoż to się tak cholery boją? Że im ksiądz rozgrzeszenia nie da? To niech nie mówią wszystkiego. Co nie powiedziane, to jakby nie było. A na twoim miejscu, Szymuś, znalazłabym sobie jakąś zwykłą dziewuchę. Nie musi być znów tak mądra, aby tylko murem za tobą stała. Tyś sam mądry, to i tak każda będzie przy tobie głupia. Co ci przyjdzie z urzędniczki? Nawet w gębę jej nie walniesz, bo by ci pisku narobiła. Takie piszczył jak cholery. Albo zacznie ci latać. Co zrobisz? Wiążesz? Siedzieć osiem godzin na dupie, to i tak dupa może wściec. A jak dupa się wścieknie, to gorzej niż głowa. Głowa to najwyżej trzy po trzy się plecie. A dupa zawierucha. Oj, starzejesz się, Szymuś. Mój Boże. Choć dla mnie to zawsze będziesz kawaler pierwsza klasa. Powiedz mi, która, to jak przyjdzie do sklepu, to niech nic cholerze nie sprzedam. Wynocha ty zdziro. Jedz se kup do miasta. Wielka mi urzędniczka. Pierników by se kupiła. A gówno se kup! A babę to jeszcze gorsze od chłopów. Coś zgrubiałaś, Kaśka. A puściłam się i zgrubiałam. Gówno wam do tego. Jeszcze ci potrafią powiedzieć, że się nie nadajesz na sklepową. A myślisz, że nie gadają? Że i z tobą się grze? Byś tak łatwo u mnie nie miał, to byś dawno się ożenił. Myślisz, że ja nic nie wiem? Wszystko mi ludzie doniosą. Sklep jak kościół? <laughs> Komuś chleba, bułkę zostawię, komuś coś tam zostawię i wiem wszystko, coś robił. Gdzieś był. W gospodzie pijesz. To mi zaraz doniosą, że i w gospodzie pijesz. Haha, chodziłoś tą z ryżą? To nim mi donieśli, sama mi się tu zołza kiedyś pochwaliła. Nie sprzedałam nic, cholerze. Oj, głupia ty, Kaśka, głupia. Głupiaś jak dziurawy but. A możesz i najgłupsza na tym świecie.